Zacznijmy od diety. Gdzie się najczęściej stołujesz i dlaczego najczęściej zamawiasz pizzę? <laughs> Gdzie? No, bardzo lubię pizzę, szczególnie pizzę Graffiti, która jest najlepsza w Legionowie. I tam się nie często, ale czasami stołuję. Pozdrawiam. Dlaczego zakupione przez ciebie odżywki wystarczają ci na dwa okresy przygotowawcze? Dlaczego? Bo odżywki zazwyczaj stosuję w lipiec, sierpień, a później idą, że tak powiem, w niepamięć, dopiero są stosowane w następnym okresie przygotowawczym. Moda. Ile par butów posiadasz? Czy to prawda, że więcej od swojej dziewczyny? Nie, niestety to nie jest prawda. No, par butów posiadam trochę. Jakieś 30 może, max. Wspomnienia. Do jakiego zawodnika Vive porównał cię kiedyś trener Chrobrego? Co macie wspólnego? Porównał mnie do Urosza Zormana. Powiedział, że mamy podobny zwód. No i tyle. Wydarzenie typowe. Kiedyś grałeś w meczu, który trwał 8 minut. Gdzie to było i dlaczego spotkanie trwało tak krótko? To było w Wągrowcu. Mecz trwał bodajże 8 czy 10 minut, a to wszystko było spowodowane przez to, że dzień wcześniej konserwator hali posmarował jakimś płynem, po którym się zawodnicy ślizgali. Towarzystwo i rozrywka. Dlaczego nie chcesz grać z kolegami w FIFA? Bo jeszcze są zbyt słabi, żeby ze mną zagrać. Muzyka. Czy to prawda, że twoja ulubiona piosenką jest Bella zespołu Masters? Jeśli tak, to zanuć kilka taktów. No niestety nie znam za bardzo tej piosenki. Mistrzem tej piosenki jest Paweł Gawęcki, który z pewnością będzie kiedyś mógł to zaprezentować na żywo. Dziękuję, pozdrawiam.